Zjawisko dyfrakcji to zjawisko, w którym fala elektromagnetyczna przechodzi przez przeszkodę, taką jak szczelina lub krawędź, i ulega zniekształceniu. Dyfrakcja jest wynikiem zakłóceń w rozprzestrzenianiu fali, które powstają, gdy fala przechodzi przez otwór o zbliżonej wielkości do jej długości. Z kolei interferencja to zjawisko polegające na nakładaniu się fal elektromagnetycznych w taki sposób, że dochodzi do wzmocnienia lub osłabienia ich amplitudy. Interferencja zachodzi, gdy dwie lub więcej fal przecina się w tym samym punkcie przestrzeni. Kiedy laser przechodzi przez szczelinę, zachodzi zarówno dyfrakcja, jak i interferencja. W wyniku dyfrakcji światło lasera rozchodzi się w różnych kierunkach, a w wyniku interferencji dochodzi do nakładania się fal. Powstają w ten sposób charakterystyczne pasma interferencyjne, które można obserwować na ekranie umieszczonym za szczeliną. Szerokość pasm interferencyjnych zależy od szerokości szczeliny oraz długości fali lasera. Im węższa szczelina, tym węższe pasma interferencyjne, a im krótsza długość fali lasera, tym węższe. Pryzmat jest materiałem o trójkątnym kształcie, który ma zdolność rozszczepiania światła białego na jego składowe części o różnych długościach fal. Zjawisko dyfrakcji jest tu bardzo wyraźnie widoczne, ponieważ światło przechodzące przez pryzmat ulega załamaniu, a każda składowa światła zmienia kierunek załamania w nieco inny sposób, co powoduje ich rozdzielenie i stworzenie
Tęczy.